Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć próg 1000 subskrypcji. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, kliknijcie przycisk subskrybuj. To tylko jedno kliknięcie dla Was, ale dla mnie to potężna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. By odetchnąć świeżym leśnym powietrzem, przesiąkniętym zapachem sosen i porannej mgły. Ja, Aiden Brody, były dziennikarz, a obecnie początkujący pisarz, nie byłem jeszcze do końca rozbudzony. I po prostu wyszedłem na zewnątrz w wytartej flanelowej koszuli i znoszonych butach, ziewając i marząc o mocnej kawie, która postawiłaby mnie na nogi i pozwoliła rozpocząć kolejny dzień w mojej samozwańczej samotni pośród dzikiej przyrody. I właśnie wtedy zamarłem, jak rażony prądem, ponieważ zaledwie kilka kroków ode mnie stał ogromny czarny niedźwiedź, którego obecność zdawała się wypełniać całą przestrzeń wokół, sprawiając, że powietrze stało się gęste i nieruchome. Zwierzę nie poruszyło się, nie warknęło, nie wykazało żadnych oznak agresji. Po prostu stało, na moim ganku, dysząc ciężko, z drżącym ciałem i potarganą, miejscami mokrą sierścią, jakby dopiero co wyszło z rwącej rzeki lub ciężkiej walki z nieznanym przeciwnikiem. To, co uderzyło mnie najbardziej, to oczy tego drapieżnika. Czarne, wilgotne, niemal ludzkie, z których zdawały się płynąć łzy, spływające małymi strumyczkami po pysku, niczym z pękniętego kranu. Nigdy w życiu nie widziałem, by dzikie zwierzę płakało prawdziwymi łzami, a ten widok wstrząsnął mną do głębi, sprawiając, że zapomniałem o strachu przed tą potężną istotą, która mogłaby zmiażdżyć mi czaszkę jednym uderzeniem łapy. Dopiero wtedy zauważyłem, że zwierzę trzyma w pysku małe, bezwładne ciałko niedźwiadka, którego kończyny zwisały bezwładnie, a głowa opadała na bok, nie dając żadnych oznak życia, niczym szmaciana lalka porzucona przez niechlujne dziecko. W tamtej chwili zdałem sobie sprawę, że przede mną stoi nie niedźwiedź, a niedźwiedzica, matka z umierającym dzieckiem. Chciałem zatrzasnąć drzwi i sięgnąć po starą strzelbę wiszącą na ścianie kuchni. Naturalny odruch człowieka, który staje twarzą w twarz z dziką bestią na progu własnego domu, ale coś w zachowaniu drapieżnika, w cichej rozpaczy matki, powstrzymało mnie, sprawiając, że poczułem, iż nie jest to zagrożenie, lecz matka stojąca na progu tragedii Tak głębokiej, że nie potrafiłem jej nazwać. Serce waliło mi w piersi, gdy powoli cofnąłem się o krok, nie spuszczając wzroku z niedźwiedzicy, która ku mojemu zdumieniu zrobiła za mną kilka ostrożnych kroków, zanim z wielką delikatnością, z niemal ludzką czułością położyła swoje dziecko prosto na drewnianych deskach mojego ganku, po czym cofnęła się, usiadła na tylnych łapach i wpatrywała się we mnie bez mrugnięcia okiem, jakby czekała na coś, czego jeszcze nie potrafiłem zrozumieć. Wbrew wszelkim instynktom samozachowawczym, wbrew wszystkim opowieściom o atakach niedźwiedzi, wbrew wszelkim ostrzeżeniom strażników leśnych, uklęknąłem przed nieruchomym niedźwiadkiem, który wydawał się tak mały, wielkości przeciętnego koguta, z wystającymi żebrami i zaschniętą krwią wokół jednego ucha. I kiedy byłem już niemal pewien, że nie żyje, jego klatka piersiowa ledwo zauważalnie drgnęła. Ruch tak nikły, że mógłbym go przegapić, gdybym nie wpatrywał się z takim napięciem. Podniosłem wzrok na niedźwiedzicę, która nadal wpatrywała się we mnie z jakimś dziwnym, celowym oczekiwaniem, a słowa same wyszły z moich ust, zanim zdążyłem pomyśleć: spróbuję, dobrze? Spróbuję mu pomóc. Niedźwiedzica nie drgnęła z miejsca, jakby rozumiała każde moje słowo, a ja, z sercem gotowym wyskoczyć z piersi, ostrożnie owinąłem drżącego niedźwiadka w moją flanelową koszulę i powoli, nie wykonując żadnych gwałtownych ruchów, wycofałem się do domu, w każdej chwili oczekując warknięcia lub ataku. Ale niedźwiedzica po prostu siedziała w milczeniu, jakby wiedziała coś, czego ja nie wiedziałem. W środku położyłem niedźwiadka na kanapie i gorączkowo zacząłem zbierać wszystko, co mogłoby pomóc. Ręczniki, poduszkę grzewczą, butelkę z wodą, działając bardziej instynktownie niż z wiedzą, co chwilę zerkając przez okno, gdzie niedźwiedzica wciąż była nieruchomym cieniem, nie spuszczając wzroku z mojego domu. W dotyku niedźwiadek był zimny, wiotki, ale jeszcze nie przekroczył tej ostatecznej granicy, a ja stałem pośrodku salonu, trzymając w ramionach to małe, niemal martwe stworzenie i myśląc, co ja do cholery mam teraz zrobić? I w tamtej chwili zrozumiałem, że to nie jest tylko dziwne spotkanie z dzikim zwierzęciem, ani dziwny zbieg okoliczności. To coś więcej, coś, co mnie wybrało, wbrew wszelkim prawom natury i zdrowego rozsądku. Nie byłem gotów na tę odpowiedzialność, ale wydawało się, że niedźwiedzica była gotowa mi zaufać, a wciąż czekała, stojąc na skraju mojej posiadłości, obserwując dom przez cały dzień, podczas gdy ja próbowałem Uratować jej potomstwo, które zdawało się nie chcieć odejść na drugą stronę bez walki. Niedźwiadek leżał na mojej kanapie wśród ręczników, nieruchomy i zimny, a ja uklęknąłem, ostrożnie kładąc dwa palce na jego maleńkich, maleńkich żebrach, próbując wyczuć puls lub oznaki oddechu. Nie czując niczego wyraźnego, pochyliłem się bliżej, wstrzymując oddech, by poczuć drzewny, ziemisty zapach jego wilgotnej sierści, zabarwiony metalicznym zapachem krwi. Gdy wtem jego klatka piersiowa delikatnie się uniosła, słaby, ale prawdziwy oddech, który sprawił, że odetchnąłem z ulgą. Żyjesz, mały, wciąż jesteś z nami. Owinąłem niedźwiadka ciaśniej w koszulę i pospiesznie udałem się do tylnego pokoju, gdzie znalazłem stary grzejnik elektryczny, który natychmiast włączyłem na pełną moc, układając wokół niego wszystkie miękkie tkaniny, jakie mogłem znaleźć. Koce, ręczniki, poduszki, tworząc rodzaj ciepłego gniazda dla małego pacjenta. Jego oddech był płytki, klatka piersiowa ledwo się poruszała, a przy bliższych oględzinach jego tylna łapka wydawała się dziwnie sztywna, jakby złamana lub sparaliżowana. Wokół jednego ucha była skrzepnięta krew i było jasne, że to nie jest tylko kwestia wyczerpania czy zmęczenia. Coś poważnego stało się niedźwiadkowi. Usłyszałem drapanie na zewnątrz, spojrzałem przez okno i zobaczyłem, że matka wciąż tam jest, siedząc jak starożytny posąg, cierpliwie obserwując dom, w którym znajdowało się jej dziecko. Chwyciłem za telefon i zadzwoniłem do Rachel Kowalski, najbliższej weterynarz, choć wiedziałem, że zajmuje się głównie zwierzętami gospodarskimi. Rachel, tu Aiden. Mam w domu niedźwiadka rannego i w bardzo ciężkim stanie. Jego matka mi go przyniosła i zostawiła na ganku. Wciąż tu jest. Czeka na zewnątrz. Po chwili pełnej niedowierzania ciszy Rachel w końcu powiedziała: Jesteś pewien, że nie wypiłeś za dużo, Aiden? Nie, do cholery, mówię całkowicie poważnie i nie mam czasu na wyjaśnienia. Co mogę zrobić, żeby uratować mu życie? Po chwili milczenia westchnęła i zaczęła wydawać jasne instrukcje. Ogrzej go, sprawdź, czy nie ma otwartych, krwawiących ran. Nie podawaj mu stałego pokarmu, tylko płyny. Możesz zrobić roztwór miodu z wodą i podawać mu go kropla po kropli. Zadzwonię do Ginny. Pracowała kiedyś w ośrodku rehabilitacji dzikich zwierząt. Czekaj, będziemy u ciebie niedługo. Rozłączyłem się i poszedłem do kuchni, gdzie znalazłem starą butelkę surowego miodu, zmieszałem go z ciepłą wodą i za pomocą strzykawki do indyka ostrożnie otworzyłem pyszczek malucha, wpuszczając kilka kropel płynu do środka. Na początku nie było reakcji, ale po kilku próbach jego język lekko drgnął i poczułem przypływ nadziei. Tak jest, dajesz, mały wojowniku, zostań ze mną.
Siedziałem obok niego przez chyba ponad godzinę, rozmawiając, śpiewając, czasem cicho przeklinając z bezsilności. Przez cały ten czas niedźwiedzica na zewnątrz pozostawała nieruchoma. Uchyliłem drzwi, a ona podniosła głowę, spojrzała mi w oczy, a potem znów ją opuściła. Ten prosty gest niósł ze sobą tak niespodziewane zaufanie, że do dziś pamiętam i dziwię się, jak dzikie zwierzę przełamało swój strach przed człowiekiem, a niedźwiadek pod moim bokiem po raz pierwszy drgnął. Tylko lekko, ospale, jakby sprawdzając, czy jego mięśnie jeszcze działają. A ja zaśmiałem się przez łzy ulgi, nawet nie zauważając, że spływają mi po policzkach. Nie umrzesz dzisiaj, mały. Nie pozwolę na to. Mruknąłem, patrząc na dziecko. Chociaż w środku panikowałem, zdając sobie sprawę, że jestem tylko pisarzem z garścią ręczników i termoforem, próbującym uratować dzikie zwierzę, o którym nie miałem pojęcia. Kiedy podniosłem jeden z ręczników, aby lepiej owinąć niedźwiadka, zauważyłem, że jedna z jego łapek jest dziwnie wykrzywiona i leży tuż przed nim, owinięty jak noworodek, z jedną łapą wystającą na zewnątrz. Rana na jego łapie znów zaczęła krwawić, a przy bliższym przyjrzeniu się wyglądała na ugryzienie, opuchnięta, czerwona, z wyraźną infekcją, która mogła go zabić szybciej niż wychłodzenie czy wyczerpanie. Użyłem wody utlenionej, którą zwykle sam opatrywałem sobie skaleczenia, zwilżyłem szmatkę i delikatnie przyłożyłem ją do rany. Mały niedźwiedź drgnął, a to mnie ucieszyło. Reakcja na ból oznaczała, że wciąż walczy, że jego system nerwowy działa. Z zewnątrz dobiegło ciche pomrukiwanie. Znów spojrzałem przez okno. Niedźwiedzica nie drgnęła ani o centymetr. Wciąż siedziała, jej masywne ciało nieruchome, ale jej oczy śledziły każdy ruch, każdy cień w domu. Otworzyłem lekko drzwi i powiedziałem do niej cicho. Jest z nami, ledwo, ale próbuje. Nie odpowiedziała, oczywiście, nie warknęła, po prostu wzięła głęboki oddech, jakby rozumiała sens moich słów. Wróciłem do środka i usiadłem na podłodze obok małego, znów podając mu wodę z miodem. Tym razem mlaskał wyraźniej, próbując zlizać słodki płyn. Mały, ale wyraźny postęp. Zadzwonił mój telefon i znów była to Rachel. Ginny mówi, że zwariowałeś, ale jest w drodze do ciebie z kilkoma lekarstwami. Będzie za kilka godzin. Dzięki Bogu. Jego łapa krwawi, wygląda na ugryzioną i myślę, że ma gorączkę. Poinformowałem ją szybko. Trzymaj go w cieple. Nie wykonuj gwałtownych ruchów, nawadniaj go i na litość boską nie otwieraj szeroko drzwi. Ta matka niedźwiedzica nie będzie spokojna wiecznie, ostrzegła Rachel, a ja wiedziałem, że ma rację. To już był cud, że niedźwiedzica nie rozwaliła ścian domu, aby dostać się do swojego dziecka. Ale z jakiegoś powodu zaufała mi, a to jeszcze bardziej niepokoiło moją duszę.
Minęła godzina, a potem kolejna. Mały niedźwiedź zaczął się ruszać aktywniej, próbując się przewrócić, a ja szeptałem do niego: Spokojnie, kolego, jeszcze za wcześnie, odpoczywaj. Wtedy wydał z siebie dziwny dźwięk. Nie warknięcie, nie pisk, ale coś pomiędzy, jakby zepsuta zabawka powoli wracała do życia. Ponownie ostrożnie oczyściłem jego łapę. Krwawienie ustało, rana wciąż była czerwona i zapalna, ale wydawała się mniej groźna, możliwa do opanowania. Na zewnątrz niedźwiedzica po raz pierwszy zaczęła okazywać niepokój. Przeszła kilka kroków w tę i z powrotem, jakby jej ciało nie mogło zdecydować, czy zostać, czy odejść, a potem znów usiadła w tym samym miejscu. Rozpaliłem w piecu na drewno, aby w domu było jeszcze cieplej, nawet jeśli dla mnie było już duszno. Mały niedźwiedź potrzebował ciepła bardziej niż ja świeżego powietrza. Gdy zapadł zmrok, cień się poruszył i wydarzył się mały cud. Niedźwiadek otworzył jedno oko, tylko jedno, i spojrzał prosto na mnie. Nie było w tym spojrzeniu dzikości ani strachu, tylko świadomość, jakby widział mnie i rozumiał, kim jestem. Nie jesteś już sam, mały, szepnąłem, czując dziwne ciepło rozprzestrzeniające się w moim wnętrzu, które nie miało nic wspólnego z działającym piecem. Mrugnął, a potem znów zasnął, ale po raz pierwszy od całego dnia poczułem, że może przeżyć. Nie gwarancję, nie obietnicę, tylko szansę, której nie miałem od rana. Słońce już zaszło, kiedy przyjechały Rachel i Ginny, specjalistka od dzikich zwierząt. Niedźwiedzica cofnęła się w mrok lasu, ale nie odeszła, obserwując dom z bezpiecznej odległości. O mój Boże, nie żartowałeś? Sapnęła Rachel, widząc małego, a Ginny natychmiast zabrała się do pracy, badając malucha z profesjonalną koncentracją. To ugryzienie dorosłego samca, powiedziała po dokładnych oględzinach. Samce niedźwiedzi czasami zabijają cudze potomstwo, aby samica znów weszła w ruję. Ten maluch miał szczęście, że matka go obroniła i przyniosła do ciebie. To niesamowite, że matka wybrała człowieka. Może obserwowała cię, zanim zdecydowała się na tak desperacki krok. Ta myśl sprawiła, że przeszył mnie dreszcz. Myśl, że dzikie zwierzę mogło mnie oceniać, zanim powierzyło mi swój najcenniejszy skarb. Ginny i Rachel spędziły kilka godzin, czyszcząc ranę, podając antybiotyki, nawadniając małe ciałko, a kiedy odjeżdżały, niedźwiadek oddychał już łatwiej, a jego łapka była profesjonalnie zabandażowana. Zostawimy ci trochę leków i instrukcje, powiedziała Ginny, pakując swoje rzeczy. Ale jak tylko wyzdrowieje, musisz go oddać naturze. Nie może zostać z tobą na zawsze, Aiden.
Skinąłem głową, choć w sercu czułem już coraz większe przywiązanie do tego małego stworzenia, które walczyło o życie na moich oczach. Przez następne 2 tygodnie niedźwiadek dochodził do siebie w zdumiewającym tempie, jego rana goiła się, apetyt wrócił, a on zaczął z ciekawością poznawać otaczający go świat, eksplorując mój dom z coraz większą pewnością siebie. Nazwałem go Baxter. Po prostu dlatego, że to imię wydawało się pasować, chociaż wiedziałem, że nie powinienem go nazywać, nie powinienem przywiązywać się do dzikiego zwierzęcia, które wkrótce miało wrócić do swojego naturalnego środowiska. Niedźwiedzica wciąż przychodziła codziennie, czasami podchodząc blisko domu, ale częściej trzymając dystans, zawsze czujna, zawsze obserwująca. Zostawiałem dla niej jedzenie, które czasami przyjmowała, a czasami ignorowała, jakby nie chciała przyzwyczaić się do ludzkiej pomocy bardziej, niż było to konieczne. Pewnego dnia, gdy Baxter już pewnie poruszał się po domu, bawiąc się i nawet próbując wspinać na meble, niespodziewanie odwiedziła mnie zastępca szeryfa, Louise Gentry. Aiden, słyszałam plotki, że masz niedźwiadka, a jego matka niemal zamieszkała na twoim terenie. Powiedziała bez wstępów, stojąc dokładnie w tym samym miejscu, gdzie 2 tygodnie wcześniej stała niedźwiedzica z małym w zębach. Nie zaprzeczyłem oczywistemu i opowiedziałem jej całą historię. Słuchała z rękami skrzyżowanymi na piersi, z nieodgadnionym wyrazem twarzy, a kiedy skończyłem, powiedziała tylko: Masz szczęście, że nikt nie został ranny. Ale to jest problem, Aiden. Służba ochrony dzikiej przyrody już wie i planują przyjechać za 3 dni, aby zabrać niedźwiadka i być może przenieść matkę. Mogę to trochę opóźnić, ale decyzja należy do ciebie. Musisz coś zrobić. Tej nocy nie mogłem spać, patrząc na Baxtera zwiniętego w kłębek w swoim legowisku z koców, tak przytulnego, tak bezpiecznego i tak niewłaściwego dla dzikiego zwierzęcia. Wiedziałem, że nie mogę go tu trzymać wiecznie. Nie mogę go wychować jak zwierzaka domowego. Nie mogę pozbawić go szansy na bycie tym, kim się urodził. Wolnym niedźwiedziem w lasach Adirondack. Jednocześnie myśl o rozstaniu sprawiała niemal fizyczny ból, jakbym wyrywał sobie kawałek serca. Tego ranka podjąłem decyzję. Nie czekałem na przyjazd służb ochrony przyrody, nie czekałem, aż niedźwiedzica zdecyduje się zabrać swoje dziecko. Ostrożnie umieściłem Baxtera w dużym transporterze, wyłożonym jego znajomymi kocami, z jego ulubioną zabawką, starą piłką tenisową i odrobiną jedzenia na drogę. Potem wsiadłem do swojej furgonetki i pojechałem w głąb lasu, tam gdzie przypuszczałem, że może znajdować się legowisko niedźwiedzicy. Jechałem powoli leśnymi drogami, uważnie obserwując ślady obecności niedźwiedzia, aż dotarłem do polany otoczonej gęstymi świerkami, gdzie postanowiłem się zatrzymać.
Wysiadając z samochodu, otworzyłem transporter, a Baxter wyjrzał na zewnątrz, mrugając w jasnym świetle, wciągając znajome zapachy lasu. To twój prawdziwy dom, mały, powiedziałem, czując ucisk w gardle. Odsunąłem się na bok, dając niedźwiadkowi szansę na wyjście i rozejrzenie się. Zrobił kilka niepewnych kroków, a potem zatrzymał się i spojrzał na mnie, jakby pytając, co się dzieje, dlaczego tu jesteśmy. I w tym momencie obaj usłyszeliśmy trzask gałęzi. Zza skraju polany obserwowała nas niedźwiedzica, czujna, ale nie agresywna. Nasze spojrzenia spotkały się, a w jej oczach znów zobaczyłem tę dziwną świadomość, która uderzyła mnie pierwszego dnia. Powoli wycofałem się jeszcze dalej, pokazując, że nie jestem zagrożeniem, że uwalniam jej dziecko. Oddaję je światu, do którego należy. Baxter stał jak wryty, patrząc to na mnie, to na swoją matkę, jakby rozdarty między dwoma światami, między zaufaniem a instynktem, między ludzkim ciepłem a zewem dziczy. Niedźwiedzica wydała z siebie cichy dźwięk, coś pomiędzy pomrukiem a mruczeniem, a niedźwiadek odwrócił się w jej stronę. Zrobił kilka chwiejnych kroków, zatrzymał się, a potem kilka kolejnych. Moje serce pękało, gdy patrzyłem, jak dystans między nimi maleje, jak matczyna więź ponownie łączy dwie istoty, które okrucieństwo i przypadek kiedyś rozdzieliły. Kiedy już mieli się dotknąć nosami, Baxter nagle odwrócił się i podbiegł do mnie, wtulając pyszczek w moje kolano, jakby żegnał się lub dziękował. Nigdy nie będę wiedział, na pewno. Usiadłem i pozwoliłem sobie na ostatnie pogłaskanie jego sierści, szepcząc słowa, których nie mógł zrozumieć, ale może czuł. Żyj swoim życiem, mały odważny. Dasz sobie radę. Potem delikatnie popchnąłem go w stronę niedźwiedzicy, a tym razem nie zawahał się. Małymi skokami dotarł do matki, a ona obwąchała go dokładnie, jakby upewniając się, że wszystko jest w porządku, że to naprawdę jej dziecko, całe i zdrowe. A potem stało się coś, czego się nie spodziewałem. Niedźwiedzica podniosła głowę i spojrzała prosto na mnie, a potem, ku mojemu zdumieniu, lekko pochyliła głowę, zanim odwróciła się i ruszyła w głąb lasu, prowadząc za sobą swoje dziecko, które tylko raz obejrzało się za siebie, zanim na zawsze zniknęło w gęstwinie drzew. Stałem na polanie jeszcze długo, czując dziwną mieszankę goryczy i satysfakcji, straty i słuszności, jakbym właśnie zamknął rozdział książki, której nigdy nie zamierzałem pisać, ale która zmieniła mnie na zawsze.
Wróciłem do swojego pustego domu, który wydawał się zbyt cichy, zbyt przestronny, bez brązowego tornada wywracającego wszystko do góry nogami. Zebrałem koce, zabawki, miski, wszystkie ślady obecności Baxtera i spakowałem je do pudełka, a potem zaniosłem na strych, wiedząc, że już ich nie będę potrzebował, ale nie potrafiąc się z nimi rozstać. Minęło kilka miesięcy. Wróciłem do swojego normalnego życia, pisania książki, spacerów po lesie, cieszenia się ciszą. Ale czasami, zwłaszcza o zmierzchu, wychodziłem na ganek z filiżanką herbaty i spoglądałem w stronę lasu, wiedząc, że gdzieś tam, wśród drzew, jest niedźwiadek, który kiedyś spał na mojej kanapie i pił miód z mojej dłoni. A pewnego jesiennego poranka wyszedłem z domu i zobaczyłem na ganku mały prezent. Garść dojrzałych leśnych jagód, starannie ułożonych w mały kopczyk, jakby ktoś je ostrożnie zebrał. Nikogo nie było w pobliżu, ale wiedziałem, kto to zrobił. I uśmiechnąłem się, patrząc w las, gdzie mignął jakiś cień. Może tylko złudzenie światła, a może matka i dziecko, które na krótko stały się częścią mojego życia, dawały mi znać, że pamiętają, że mają się dobrze, że granica między naszymi światami jest czasami cieńsza, niż nam się wydaje. I od tamtej pory, każdej jesieni, kiedy liście zaczynają zmieniać kolory, znajduję na ganku małe dary. Jagody, szyszki, raz nawet piękny kamień. Jakby ktoś chciał powiedzieć: jesteśmy, pamiętamy, jesteśmy wdzięczni. I przypomina mi to, że czasami najważniejsze spotkania w naszym życiu zdarzają się bez zapowiedzi, a najgłębsze więzi tworzą się w momentach, w których najmniej się ich spodziewamy. Teraz, pisząc swoją książkę, często myślę o niedźwiedzicy, która powierzyła mi to, co miała najcenniejszego, i o małym niedźwiadku, który nauczył mnie, że kochać to znaczy umieć puścić. W świecie, gdzie granica między dzikim a udomowionym wydaje się tak wyraźna, przypomnieli mi, że współczucie przekracza gatunki, a zaufanie może narodzić się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach, pokonując strach i uprzedzenia. A kiedy goście pytają mnie o niezwykłą, rzeźbioną w drewnie figurkę niedźwiedzia, którą trzymam na półce, uśmiecham się i mówię, że to tylko pamiątka z Adirondacks. Ale dla mnie to coś więcej. Przypomnienie o tych kilku tygodniach, kiedy mój dom stał się schronieniem dla dzikiego stworzenia, a ja sam na chwilę stałem się strażnikiem cudzego życia, zanim zwróciłem je jego prawowitemu właścicielowi, bezkresnemu lasowi i matce, która nigdy nie przestała czekać. Dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia pierwszego tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, choć trochę poruszyły wasze serca, proszę, wesprzyjcie mnie, klikając przycisk subskrybuj.
Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by dalej pisać i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych historii. Do zobaczenia w kolejnym filmie.